Dzień dobry moi kochani, bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy czekali, czekali i się doczekali. Rozpoczynamy nowy sezon. Pierwszy filmik już na kanale, także zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do pisania komentarzy.
Wszystkie doniczki wymyłam wodą, taką cieplutką wodą z dodatkiem octu, mniej więcej w stosunku 1 do 1. Ocet, jak wiecie, ma w sobie właściwości i przeciwgrzybicze, i przeciwbakteryjne i dlatego on jest bardzo naturalnym naszym środkiem takim czyszczącym. Zapobiega też rozwojowi pleśni i bardzo mi zależało na tym, żeby te doniczki były dosyć dobrze umyte, żeby się tam żadne grzyby z poprzedniego roku nie zalęgły, ani żadna pleśń. Żeby też nie popełniać błędu przy wysiewie papryki, to musimy pamiętać o wielu rzeczach. Na przykład, jeżeli chcemy wysiewać paprykę i zrobimy to za wcześnie, na przykład na początku stycznia, to bez dodatkowego takiego oświetlenia nasze papryczki, jak będą rosły, powyciągają się, będą takie cienkie, długie, blade. Musimy też pamiętać, że papryki nie można też wysiewać za późno, ponieważ ona ma swój określony czas wzrostu i tego, żeby zaowocowała. I jeżeli wysiejemy ją za późno, na przykład będzie to koniec marca, to jej okres wzrostu i kwitnienia może się okazać za krótki. No i wtedy będzie miała mniej tych owoców niż miałaby, gdybyśmy akurat dotrzymali tego terminu.
Tak nie dosypuję tak do końca, bo później będę podsypywała jeszcze ziemię, jak roślinka wyjdzie. Jak papryczka wyjdzie, to wtedy podsypię jeszcze więcej ziemi. A na razie tyle. Tak tutaj do tego obrzeża, co jest takie pierwsze. Ziemię dobrze ugniatam, żeby nie miała takich przestrzeni powietrznych w środku.
Jeżeli papryczkę wysiejemy za głęboko, co to znaczy za głęboko? Ona nie może być głębiej siana niż tak pół centymetra do takiego jednego, nawet powiedziałabym 8 milimetrów. Dlatego, że nasionka mogą nie przebić się później przez ziemię. Będzie to dla nich zbyt ciężkie, bo one nie są takie mocne, żeby aż spod ziemi wychodzić, ale mogą też równie dobrze zgnić.
Mam tutaj 24 doniczki z ziemią, 8 czerwonych będzie papryczek, 8 żółtych. Będzie a też 8 takich z lata papryka słodka. W tamtym roku dobrze się sprawdziła, taka do pochrupania.
Taka z lata.
Pamiętajmy też, żeby wysiewać. Ja na przykład tutaj swoją ziemię trzymałam w kotłowni i wysiewałam te papryczki do takiego podłoża, które już się ogrzało. Mniej więcej ono miało tak około 25 stopni Celsjusza, ponieważ takie zimne podłoże, no ono spowalnia też wzrastanie naszych papryczek. Papryczka nie zakiełkuje, no i obumrze.
Tak, dziurki robię tak jak zawsze na paluszek. Robię papryczkę wcześniej, bo ona potrzebuje czasu na to, żeby wzrosnąć. Nie moczyłam tym razem ziemi. Zrobiłam tylko, nasypałam, później podleję. O tak, miejsca jest sporo, każdy ma przestrzeń. Oczywiście później będę przesadzać, to normalne, jak ona wyjdzie. Robię sobie tak, o tak o, dziurkę, dziurkę, nie dziurkę, taką niedużą, a właściwie o, tak o palcem. Pyk. <laughs> I już. Później sobie rączkę umyję. Bardzo lubię z ziemią pracować, nawet gołymi rączkami. W tym roku postanowiłam, tak jak zawsze, działać według faz księżyca. Teraz księżyc idzie do pełni, za tydzień będzie pełnia, więc robię wysiew. Już sprawdzam każde ziarenko tak w rączkach. Jeżeli jest takie, wydaje się za bardzo płaskie, to po prostu jego nie wsadzam, bo podejrzewam, że nie wyrośnie. Ale czasami wydaje się, że jakieś takie płaskie jest. Wrzuci się i rośnie. Także tak.
Jeżeli chodzi o podlewanie, to zbyt zbita taka ziemia albo też za mokra nie będzie dostarczała tlenu do naszych nasionek, no i też nasionka w ten sposób obumrą. Pamiętajcie też, że nasiona muszą być dobrze przechowywane. Najlepiej, żeby to były świeże nasionka, ponieważ te stare i te źle przechowywane nie wzejdą, albo ten proces też tego wschodzenia będzie bardzo, bardzo długi.
Tutaj mam czerwone, już sobie wyciągnęłam z papryczki.
Jeżeli wysiewam papryczkę, to muszę pamiętać o jednej rzeczy. Papryka bardzo nie lubi <laughs> tak zwanej konkurencji. I jeżeli wysiejemy paprykę zbyt gęsto, to te siewki będą miały mnóstwo chorób na sobie, ponieważ papryka lubi indywidualność. Ja na przykład wysiałam moją papryczkę do pojedynczych doniczek i jak ona wzejdzie, będzie miała odpowiedni wzrost, będę robiła z nią dalsze czynności. To też pokażę na filmiku.
Papryczkę można również podkiełkować wcześniej. Taką metodą, która się sprawdza, jest podkiełkowanie na ręczniku papierowym albo też na gazie. Jeżeli chcemy zrobić to na waciku kosmetycznym, to później będzie ciężko pobrać z tego wacika podkiełkowane nasionka. A jeżeli nie mamy wprawy, to ten taki biały kiełek, który się pojawi, może nam się podczas nieumiejętnego przenoszenia zwyczajnie odłamać, no i nic z tego nie wyjdzie. Jeżeli taki kiełek nam się pojawi, to musimy bardzo delikatnie się z nim obchodzić i wtedy wkładamy już pojedyncze takie wykiełkowane nasionko do jednego pojemniczka. Mniej więcej na około pół centymetra do 1 centymetra, tak jak mówiłam, 0,8.
No i tak to wygląda. Teraz zasypuję i później podleję. No i tak delikatnie podleję. Najlepiej o taką łyżką, tak żeby ziarenko nie wypłynęło, żeby się napiło. Ono teraz jak jest takie malutkie, to nie będzie przecież ciągnęło korzonkami, bo ich nie ma. <laughs> Dlatego tak robię. To mi się sprawdza. Ja po prostu, jeżeli coś mi się sprawdza, to z tego nie rezygnuję. Mogę to ulepszyć, mogę udoskonalić, ale na pewno nie zrezygnuję. A to mi się sprawdza z tymi nasionkami. Ziemia do wysiewów też jest specjalna, nie taka do rozsad. Tak robię od 20 lat, ponad już będzie. Kiedyś się nie zajmowaliśmy tak ogrodami, byliśmy młodsi. Zwyczajnie nam się nie chciało. Były inne sprawy, <laughs> tak jak to młodzi ludzie. A im człowiek starszy, tym bardziej docenia to, co jest, ponieważ takie roślinki, które sam wyhodujesz, to przynajmniej wiesz, co jesz później. Natomiast to, co kupujemy, to nigdy nie mamy pewności, jaka to jest wartość tej rośliny. Zwracam szczególną uwagę na żywność, na to też, co piję, jaką wodę, ponieważ w dobie wysoko przetworzonej żywności, no niestety musimy nauczyć się szukać odpowiednich produktów, które mają też odpowiednie wartości. Co z tego, że znajdziemy jakiś produkt, jak okazuje się, że ten produkt zupełnie się nie nadaje do spożycia, a jeżeli nawet się nadaje, to on nam żadnych wartości nie dostarcza. To musimy uzupełniać te braki, ponieważ żadnych wartości nie ma, więc są braki. To są koszty podwójne takiego żywienia.
Zresztą nie używam wysoko przetworzonej żywności już bardzo długi czas. Tak jak mówię, świadomość moja zwiększyła się z wiekiem. Miałam tą świadomość wysoką, ale od czasu, jak zaczęłam czytać i rozglądać się dookoła, stałam się bogatsza o tą wiedzę, więc ją wykorzystuję. Staram, no, czasami też dzielę się, tak jak z Wami dzisiaj. No, ale są ludzie, którzy nie chcą słuchać. Jeżeli jakaś papryczka odkryje się podczas tego podlewania, to po prostu zasypuję ją ziemią i tyle. Ja tak mówię, tak do Was, <laughs> ale oglądają mnie różni ludzie. Może ktoś nie wie, może ktoś się uczy, może ktoś się zastanawia dlaczego. To lepiej wytłumaczyć na samym początku. O, i proszę bardzo, zrobione.
Serdecznie pozdrawiamy. Na kolejny filmik zapraszamy.